Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś sobie obejrzymy i skomentujemy odcinek Paliona o tytule Pielęgniarka się we mnie zakochała w szpitalu. Dlatego bez zbędnego przedłużania zostawcie suba, lajka i dzwoneczek, a my lecimy do oglądania.
Zawsze marzyłem o tylko jednej rzeczy na święta. Chciałbym bilet na nadchodzący koncert Paliona.
Co to jest za reklama na początku filmu? Bardzo dziwna.
Nic więcej nie potrzebuję.
Reklamę zostawiam bez komentarza, lecimy do odcinka.
Open the door, open the door! Otwieraj drzwi!
Co tu się dzieje na wstępie?
To jest napad!
Film zaczyna się mocno.
Twoja dziewczyna, ej, to jest jego dziewczyna.
Bierzemy.
Bierzemy, podzielimy ją na pół.
Jesteście najgorszymi bandytami, tak powolno wszystko robicie.
A siano masz?
Jeszcze wyzywa tych bandziorów.
Ja może ma coś.
A tego nie chcę.
Ho, ho!
Jezu, kolejna reklama, jest dopiero minuta filmu.
I świadek!
Wiecie, że w tym momencie mógłby się zakończyć film, bo Palion mógłby umrzeć?
Cały totalnie zielone.
Ale w sumie ty cały jesteś zielony.
Nie, tylko nie to, pomocy!
Czemu on go bije?
Poskakać po klatce piersiowej, tak się reanimuje.
Nie, nie róbcie tego w realu, proszę.
Co zostałeś? Nie rozumiem.
Postrzelony.
Podoba mi się to, że Palion gada, jakby zjarał kilo zioła.
Pachnie patologią.
A to wiem, która to jest choroba, w podręczniku to było.
Postrzelony.
Nie no, nie mówcie mi, że oni nie widzą tej wielkiej rany postrzałowej na nim.
Gada, że jest postrzelony, ale jaja ci.
Ale beka.
Tak, przeszedłeś bardzo ciężką operację.
Ale czemu pielęgniarka prowadziła operację? Do tego nie jest potrzebny chirurg?
Teraz będziesz już tylko kuleć i będziesz musiał przejść ciężką rehabilitację.
Jezu, jaka ona ma dziwny głos, ja nic nie rozumiem.
Tej dziury nie powinniśmy zakleić taśmą?
Najgorszy lekarz ever.
Taśmą, to zaraz zakleimy ciebie.
Dobry punch.
On ma tak bez, to musi się przewietrzyć.
Jaką taśmą?
Rana postrzałowa musi się przewietrzyć, nie testujcie tego w prawdziwym życiu.
Jego oczy wkrótce wyjdą.
Co, wyjdą na spacer?
Tak, dokładnie. Jak ktoś tam kule, czy nie?
Nie.
A może daj policji jakiś materiał dowodowy?
A komu to potrzebne?
Co za...
A może na policję to zaniesiemy, żeby znaleźli, kto to strzela?
Tak, To chyba
Jeden mądry.
O nie, uważaj, robaczku, znaczy...
jeszcze nie jest ten moment.
Ktoś tak mówi, jak się w kimś zakocha?
Nie mów tak, bo moja żona będzie zła.
W sumie pewnie by była zła.
A co, ty nagle nie jesteś chory?
Palion go panczuje, mimo tego, że leży na łóżku martwy.
Właśnie, leż tam.
<laughs> No dobra, no dobra, no przecież ja co mam robić? Nie umiem wstać.
Podoba mi się ta konwersacja, ona jest taka prawdziwa.
To pani pielęgniarka musi ci rehabilitację walnąć.
Dokładnie, takie są diagnozy.
Takie są diagnozy, no co ja ci poradzę. Może będziesz chodził, może nie.
Tak, rehabilitację, to mi się podoba.
Ale to co ja...
To zabrzmiało bardzo dwuznacznie.
Uczyć najpierw chodzić, bo jak go nauczysz chodzić, to ucieknie od ciebie.
Czemu oni tam się wszyscy disują?
Nie wytrzymam.
O, jaki robaczek.
Ty jesteś dziwnym lekarzem, jesteś lekarzem, który tylko irytuje i nie chce przyjść do kolegi.
W sumie prawda.
Nie słuchajmy go, on jest zbyt głupi.
Nie słuchajmy go, on jest zbyt głupi.
Daj mi jakieś leki przeciwbólowe, bo w sumie tego chyba jeszcze nie zrobiliście.
Poczekajcie, czy oni wyjmowali z niego kulę bez znieczulenia?
No, co tam?
No.
Boli cię?
No nie widać? Mam dziurę w brzuchu.
A
Wyobrażacie sobie to w prawdziwym życiu? Zostaliście postrzeleni, leżycie na stole operacyjnym i ten chirurg podchodzi. A to ci w ogóle boli, że masz kulę w sobie? Bo ja bym w sumie nie wyjmował. Fajnie wygląda.
jak tu dotknę, to cię boli?
Nie dotykaj!
Trochę molestowania pacjenta.
Dobry wieczór, Polsko.
A zakleić ranę.
Jesteście lekarzami.
Weź taśmę klejącą.
Co oni mają z tą taśmą?
Mówiłam wam, że ona się musi wietrzyć, nie możecie tego zaklejać.
Ale przecież jak ona się będzie wietrzyć, to on się zaraz wykrwawi.
Dobrze.
To słaby lek.
No to dobrze, o to chodziło, żebyś nic nie czuł.
Właśnie dobrze, no nic.
A, czyli że jak ci teraz palucha tam wsadzę, to nie będziesz czuł? Pyk!
To jest za dużo dla mnie.
Nie, no nie wierzę, ty jesteś lekarz.
Zwalniam się!
Po jednym dniu w pracy.
Chodź, spróbujemy zrobić rehabilitację.
Dlaczego oni tam dalej są? Przecież oni się zwolnili.
Jeszcze raz, że życie mojego pacjenta?
Ale ja nie uderzyłem.
To wam nogi powyrywam.
Ja ci nogi powyrywam.
Tak.
Bardzo patologiczny personel szpitala.
Powinno się szanować.
Nie!
O, Palion promuje wartości, że trzeba się szanować. +1 dla niego.
No
No ty
Nie.
dobrze.
jesteś naprawdę, wiesz czego nie boli, bo mu dałeś miksturę na niebolenie.
Nie znieczulenie, to jest niebolenie.
No ty przecież to nawet wysoko nie było.
Nie, ale mnie bo, a ja...
Najgorszy szpital ever.
Usta, usta!
Dawaj!
Palion ożył, o nie, kobieta!
Kobieta ma estrogeny, to jest przystosowana tylko do zajmowania się dziećmi.
To działa, usta, usta.
O, nauczyłam go chodzić, o to chodziło.
Asia, dostajesz awans.
Czemu nowi pracownicy dysponują awansem jakiejś typiarki, która nimi rządzi?
Podoba mi się to.
Tak, tak.
I ty też w sumie trochę, ale to jest...
Ale ona go rizuje.
Ja ci pomogę, jeżeli coś się będzie działo. Jestem na czatach.
No domyślamy się, że mu pomożesz, patrząc na to, jak go rizujesz.
To nie jest Asia?
To jest Asia.
Też mi się tak wydaje, że to jest Asia.
Czemu ma taki głos?
Bo...
Ej, a kim jest Asia w uniwersum Paliona?
Czy wy ją zatrudniliście?
No musieliśmy kogoś zatrudnić.
No? Nie.
Ale oni mówili, że to jest ich nowa praca, czemu oni kogoś tam zatrudniają?
Co za dureń, co ty robisz?
Usta, usta on potrzebuje. Usta, usta on potrzebuje.
O, usta, usta, umrę.
Ona wszystkich rizuje.
O, od razu lepiej.
Wiedziałam, musimy tutaj czegoś mocniejszego.
To zabrzmiało bardzo źle.
Jezus, co tu się dzieje, widzowie? Trafiłem do szpitala psychicznych ludzi, bo...
To się nazywa psychiatryk.
Jaki przystojniaczek? Ty do kogo mówisz?
No do ciebie.
Ten poziom podrywu.
Dobrze, tutaj podkręcimy jeszcze troszeczkę tutaj kroplówki.
Kroplówkę, przecież to jest automat z produktami.
A nie jesteś Asią przypadkiem? Jakoś tak mi się...
Kasia! Kasia jestem.
Tak?
Posłuchajcie, Palion zaraz zarobi drugą ranę postrzałową w tym odcinku.
Nice.
Nie, Asi już mówiłem, ale ja ci muszę powiedzieć, no ja mam dziewczynę i ja nie... No nie...
O, Palion jest lojalny, to ja doceniam.
Pójdziemy razem na te zakupy, a następnie kupimy razem pieska.
<laughs> Jak pieska.
Błagam, jeżeli oglądają mnie jakieś dziewczyny, nigdy nie uczcie się podrywu od tej typiarki.
Ale nie możemy mieć wspólnego pieska, jak my razem nie mieszkamy.
No dobra, no to nie będzie pieska, będzie wspólne dziecko. To podobno wiąże bardziej niż kredyt.
Nie słuchajcie jej, ona się we mnie chyba zakochała.
Dobra, przemknijcie się.
Ona się chyba we mnie zakochała, no ciężko się nie zorientować.
Przystojniaczku, wstań tutaj na tego klocka.
Nienawidzę, jak ktoś mówi na kogoś przystojniaczku.
Mam parkour zrobić.
I chodź za mamą.
Jakaś sugar mami, o co chodzi?
Co?
Znaczy za pielęgniarką.
On powiedział za mamą powiedziała?
Za mamą, ona jest dziwna!
Ty.
Dziwna jest! Leon, powiedz to!
Od mamuśka.
Sam jesteś dziwny.
Powiedz dziwna!
Oni gadają ze sobą tak jak ja gadam z moimi kolegami na Discordzie, jak z nimi gram na kompie.
I to zrobił sobie podszedł i skoczył.
Nie, powiedział kiedyś tak. To mamusi.
A, <laughs>
Przestańcie tak gadać, wy gamonie.
<laughs>
No dobra, weź tam, daj jej buzi.
Robię rehabilitację właśnie postrzałową.
Ops.
Postrzałowa rehabilitacja, czyli taka poranie postrzałowej.
No nie będziemy mieszkać razem, nie będziemy mieć psa, bo ja już...
Bo co?
Ej, Pepenos!
Jest i pies.
Lepiej psa niż serię z karabinu.
Jeszcze jak?
Patrz, koniec.
Będzie na końcu nagroda.
Nagroda dla ciebie za to, że mi pomogłaś, proszę bardzo.
Ja jestem twoją nagrodą.
Ja jestem twoją nagrodą. Dobrze, że ona chociaż tego nie powiedziała w sypialni.
No Kasia, nie mogę, ja mam dziewczynę, już ci mówiłem, nie? Ej, chłopaki, weźcie ją, weźcie ją, proszę.
Nie otwieraj się do mnie. Ja ci pomogę specjalnie, a ty teraz nie chcesz mi przyjść.
Jak mi oddasz
Weźcie ją,
Chciałabyś się ze mną
swoją...
proszę.
umówić?
No dobra.
Kasia oszalała, bo dostała kosza i zabija ludzi.
Co robi?
Przyprowadzę ci go.
Kasia, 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 nie, nie rób nikomu nic, proszę cię.
Przyprowadź.
Teraz Leon będzie musiał iść do szpitala, teraz jest
Ale oddajesz mi swoje pieniądze.
Dobra.
postrzelony.
Czy ziomek za pieniądze zdradził własnego kumpla?
A można, jak najbardziej.
Aha.
Sprzedałem twoją wolność.
No chodź tam.
Nie muszę, przygotować muszę wszystko.
Lek jest w szafce.
Gdzie?
Aha, jesteś teraz mój.
A, dobra, czyli ona go uwięziła.
Gdzie mnie zamykasz?
Nie możesz wybić okna?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
Chłopaki, chodźcie tu do szpitala, proszę!
To.
Pomóżcie mi, pomóżcie, otwórzcie mi to.
Czy?
A tymczasem chciałbym was zaprosić do filmu, który wyświetla się teraz na ekranie, do wspierania mojego kanału, bo to kosztuje tylko 5 zł. No i pamiętaj, obserwuj Górniczego, kolego.